Dzień dobry Państwu, nazywam się Iwona Kwaśny i zapraszam na podcast Siła Spokoju w Radiu Katowice. Dziś temat tak samo trudny, co potrzebny, żeby o nim mówić, zdecydowanie mówić jak najczęściej i uświadamiać. Tym tematem jest depresja. dwudziestego trzeciego lutego obchodzony jest Światowy Dzień Walki z Depresją. Czy z depresją, tak jak i z innymi chorobami, należy walczyć? Czy, czy to jest dobre słowo? Czy może na przykład należy tą depresję wyprzedzić? Na ten temat porozmawiam dzisiaj z doktorem Wojciechem Sołtysem, kierownikiem Centrum Zdrowia Psychicznego przy Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym numer cztery w Bytomiu. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
No właśnie, jak to jest z tą depresją? Czy należy z nią walczyć? Ja wiem, że to jest tylko taka kwestia słów, ale czasami w słowach jest też zawarta mądrość. Czy należy z nią walczyć, czy, czy ją wyprzedzić?
Mhm. No, odpowiedź musiałbym zacząć pytaniem, co to tak naprawdę ta depresja jest i co my przez nią rozumiemy. No bo jak my walczymy, no to jesteśmy waleczni, mamy wroga, no, walczymy z wrogiem. A depresja jest stanem skrajnego wyczerpania układu nerwowego. To jest taki rodzaj choroby układu nerwowego, w którym on ym, stracił już możliwość regeneracji bez pomocy z zewnątrz i działa głęboko poniżej swoich możliwości. W depresji e, transmisja, e, znaczy transmisja komórki, jak wiecie Państwo, e, między sobą w głowie nerwowe się komunikują, rozmawiają. Dlatego sprawnie myślimy, dlatego działamy, Boże, dlatego bije nam serce, dlatego potrafimy się ruszać. Wszystko się dzieje dlatego, że te komórki za pomocą neurotransmiterów, czyli tego swojego wewnętrznego chemicznego języka, ze sobą rozmawiają i decydują, co tam ma się dziać. Czy serce ma bić szybko, czy ma bić wolno, czy oddech ma mieć rytm, czy nie, czy mamy spać, jesteśmy zmęczeni. To jest efekt tych ich wewnętrznych dyskusji. No a w depresji jest tak, że one głuchną. Czyli zaczyna brakować tych neurotransmiterów, tych ich chemicznych słów, z którymi się dogadują. W związku z tym nagle organizm jest pozbawiony tego kierownictwa układu nerwowego. To oczywiście nie jest zero albo jeden, bo to powoli spada, więc przestajemy czuć pozytywne emocje, więc zaczynamy się bać rzeczy, których się nie baliśmy. Przestajemy spać, spada nasza odporność, nie potrafimy się na niczym skupić. Pamiętajmy, że to robi nam układ nerwowy, ale w tym wszystkim jest jeszcze nasza świadomość, czyli my po prostu, którzy widzimy, co się z nami dzieje. No i nie jest nam z tym dobrze, bo to najpierw jesteśmy przewlekle zmęczeni. Mamy do siebie pretensje, no bo rzeczy zaczynają lecieć nam z rąk. Ehm, myślimy, i to jest pierwsza rada, którą najczęściej słyszymy, weź się w garść, nie? Ogarnij się. To myślę, jaki jestem beznadziejny, nie mogę. No ale jak te komórki się nie dogadują, bo nie mają czym, prawda, no to ja się nie mogę wziąć w garść. No to mniej więcej ma taki sens, zawsze mówię, jak to jakbym złamał sobie nogę, a ktoś by mi powiedział, no przecież przebiegniesz ten maraton na tej złamanej nodze, co to za problem? A ja bym sobie pomyślał, jaki to ja jestem denny, że nie mogę na złamanej nodze chodzić, a co dopiero biegać. Więc czy z depresją należy walczyć? No z wyczerpaniem komórek nerwowych to walczyć się nie da.
Należy przede wszystkim ją rozpoznać. To jest fakt. Wyprzedzić? No piękne słowa. Bo depresja jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach konsekwencją czegoś, co się wcześniej działo. No jeżeli ten układ nerwowy jest wyczerpany, to coś go wyczerpało. I w psychiatrii mówimy o dwóch rodzajach depresji. Pierwszej, rzadziej występującej, to kiedyś się nazywało depresją endogenną czy depresją dużą, to jest taki stan, w którym w życiu jest właściwie wszystko dobrze, a no mniej więcej tak jak mamy czasami, nie wiem, genetycznie niewydolność tarczycy, tak mój układ nerwowy w tej depresji dużej, on nie powoduje, nie produkuje tych neurotransmiterów jakoby sam z siebie. Czyli to wynika nie tyle z tego, co się ze mną dzieje, ze stresów, któremu jestem poddany, czy mojego przeżywania świata, traum, których byłem ofiarą, ale wynika z genetyki. To jest około pięciu przypadków depresji, to są depresje nawracające, one będą wymagały podawania leków do końca życia i dobrze rokują, jak te leki będą podawane, bo lekarstwo wtedy po prostu podnosi poziom tych neurotransmiterów, których w konkretnym rodzaju depresji brakuje i jest ok. Natomiast czy da się tę depresję wyprzedzić? To sorry, nie da się, tak? No, d-, d-, mamy różne choroby, chorujemy na serce, na tarczycę, na nerki. Nerwy też mają prawo zachorować. Spokojnie, pięć procent przypadków do dziesięciu procent może, w zależności od źródeł depresji będzie endogennych, będzie wynikało z czynników naszych obiektywnych. Ale lwia część tych depresji to jest wyczerpanie neurotransmiterów poprzez, no, stres, poprzez y, złą higienę psychiczną. E, bo to nie, nie powiem, że my się prosimy o tą depresję, bo ona czasami z kopa po prostu wjeżdża nam w nasze życie poprzez traumę, poprzez stratę, poprzez y, zmiany, poprzez konieczność życia w strefie lęku, w strefie paniki. Natomiast często też sami, no, nie śpiąc na przykład właściwie, nadużywając substancji psychoaktywnych, alkoholu, y, wybierając stresujące miejsca pracy, ciągle się kłócąc, nie wiem, stawiając zawsze na swoim. Y, Milion, milion, bardzo długi temat, ale my tą depresję sami często zapraszamy do naszego życia.
Ja przypomnę, że Państwo, którzy nas oglądają na wideo, mogą zadawać pytania. Zapraszam do pisania w komentarzach. Przy najbliższej okazji, kolejnym spotkaniu z panem doktorem, postaramy się na te pytania, jakieś wątpliwości odpowiedzieć. Panie doktorze, ja sobie tak myślę, bo często lekarze mówią albo czytamy w różnych artykułach, że depresja to jest czubek góry lodowej. I tak sobie wyobraziłam, że można by stworzyć taką, tak jak jest piramida żywienia i na końcu <clears throat> u samej góry mamy depresję, to coś tą depresję wcześniej powoduje.
Mhm.
Zresztą powiedział to pan doktor już, że my sobie sami na tą depresję pracujemy, świadomie lub, lub nie.
I czy moglibyśmy tutaj trochę uruchomić wyobraźnię i właśnie y, taką piramidę zbudować, że na czubku już nie ma nic, tylko ta depresja? To co jest na tej podstawie, bo rozumiem, że podstawa nie jest właśnie taka y, silna, tylko jest dużo rzeczy takich y, łagodniejszych, które potem się kumulują.
Mhm. No bo to trzeba, dziękuję za <laughs> no, świetnie sformułowane pytanie. No, układ nerwowy, on jest naprawdę niegłupi. No, on ma ze sobą tej ewolucji bardzo, bardzo wiele lat. No, u człowieka to wśród wszystkich zwierząt, no podobno może z wyjątkiem delfinów, nie wiem, niektórzy tak mówią, ale jest naprawdę super zrobiony i on jest odporny na tą depresję, oczywiście w tych warunkach, w jakich myśmy żyli dotychczas przez ostatnie dwa, pięć, dziesięć tysięcy lat. Tylko że w ostatnich sto lat to się wszystko zmieniło. Bo nagle to, do czego układ nerwowy przywykł, czyli ostre stresy, po których jakby nadpo-, no, był moment jakiejś tam retencji spokoju, powrotu do jakiejś normy, e, czyli krótkie i ostre stresory, ustąpiły miejsce takiemu ciągłemu, przewlekłemu stresowi, który nie ma końca. No z czego ja spłacę ten kredyt, prawda? E, I tym podobne. E, ciągłe bombardowanie informacjami. E, a jakie informacje? Wybuch gazu w kamienicy, prawda? I wojska Putina przesuwają się i zaraz spadnie na nas bomba atomowa. No w związku z tym żyjemy w atmosferze bardzo sprzyjającej depresji. E, I żeby może najpraktyczniej odpowiedzieć, to to jest to, że w kierunku depresji będzie nam to wszystko, co no nie jest naszą strefą komfortu i strefą rozwoju, czyli gdzieś tam wchodzi w tą strefę paniki, e, będzie w kierunku depresji nas prowadzić. I jeżeli my sobie fundujemy, świadomie lub nie, i wybieramy takie bodźce, z których po prostu czujemy się źle, które czujemy są daleko poza naszym komfortem, no jeżeli jesteśmy na nie skazywani, to okej. Ale nie zawsze jesteśmy, bo bardzo wiele przecież można zmienić. No ja nie mam konieczności czytania wszystkich nagłówków o wszystkich katastrofach tego świata codziennie, prawda? E, a no więc na przykład, pięknie, mogę zmienić kanał.
Albo jestem szefem pilota od telewizora, znaczy to jest moja wola, albo wyłączyć w ogóle.
No dokładnie.
Mm.
Nie mogę, nie muszę też koniecznie zajmować się i spotykać z tymi ludźmi, którzy cały czas podważają moje kompetencje i atakują i jakby mają sport z tego, żeby wykazać mi, jaki jestem beznadziejny. Bo przecież mogę powiedzieć, sorry stary, nie mam dla ciebie czasu. Więc ym, nie ma takiej aktywności w życiu, która jeżeli będzie nas stresować, nie będzie doprowadzać długoterminowo do depresji. Depresja jest jakby sumą tych wszystkich małych stresorów, najczęściej. No bo oczywiście one też mogą się pojawić po jednym dużym stresorze, po stracie osoby najbliższej. Do pół roku fizjologicznie nasz układ nerwowy będzie zdewastowany. Będzie miał, depresja jest cechą każdej reakcji straty w swoim czasie. Wymaga, my musimy przejść depresję po to, żeby się można było z tą stratą pogodzić. Ona nie jest wtedy chorobą, ona jest naturalną reakcją gojenia się układu nerwowego. Natomiast ta plaga depresji, którą mamy dzisiaj i tą, którą chcemy wyprzedzić, e, no wynika właśnie z tego bombardowania się milionem czynników depresyjnych, które wybieramy, a nie musimy ich wybierać.
No właśnie, ostatnio słyszałam takie określenie, że nastolatki albo nawet dwudziestolatkowie współcześni żyją w świecie, gdzie ciągle słyszą, że jest coś źle.
Mhm.
Klimat zły, że jesteśmy coraz gorsi, że wojna, że pandemia.
Mhm.
No dla młodych ludzi taka, takie dwa lata życia w pandemii to część, jedna trzecia czasami ich życia.
Mhm. Tak.
I takie dwudziestolatki są bombardowane ciągle takimi informacjami, że świat już czeka tylko zagłada. I osoby, które są ze starszego pokolenia, myślę, że czasami tego faktu nie doceniają właśnie, w jakim świecie wychowują się obecnie nastolatkowie. I ciągle porównują do tego, jak to było kiedyś. A wiadomo, że kiedyś było lepiej. Za naszych czasów to nie było żadnej depresji i wszystko było super. No ale właśnie może należałoby tak trochę świadomie spojrzeć na to, jaki ten świat jest teraz. I te nastolatki naprawdę mają problem, czy młodzi ludzie. Bo żyją z taką wizją, nie wiem, czy pan doktor się zgodzi właśnie, że są w takim świecie, który jakby taka równia pochyła. Przynajmniej tak to jest w mediach na przykład przekazywane.
To znaczy, yy, zgodzę się dodając jeszcze, że to, że ten świat jest pokazywany jako równia pochyła, to nie jest tak szkodliwe, jak to, że nic się z tym nie da zrobić, bo taki jest przekaz.
Mhm.
Nie tylko jest ciemna dupa, ale jeszcze w sumie nic nie mamy na to wpływu, bo oczywiście no, to, że to ilość odsłon i kliknięć jest tym większa, im bardziej negatywna jest informacja, to to jest wiedza tajemna, prawda?
Mhm. Mm, tak, tak.
Ale rzeczywiście te nagłówki są pełne tego typu informacji. Więcej też świat dla nas, dla tego pokolenia X-ów, on był ustrukturyzowany. My z rozrzewnieniem wspominamy, prawda, nie wiem, pomarańcze na święta, wieczorynki, no nie było tego całego bogactwa, które jest teraz, ale co było, to była przewidywalność i struktura. Nie było pandemii, nie było, nie wiem, zagłady atomowej, te, te kanały w telewizji, tak, może były trzy kanały w telewizji, ale no nie zajmowały się tym, co komu właśnie nie wyszło w tym momencie, albo ktoś się z tym kłóci.
Walki na lajki, tak. <laughs>
W związku z tym, no mieliśmy jakichś takich naszych przewodników, czy, czy no w każdym razie ten świat swoje trudności i stresy miał, ale on był przewidywalny. Raczej to, co działało dla moich dziadków, to działało też dla mnie. Jakaś ta mądrość, ta łączność międzypokoleniowa. Więcej ta łączność w środowisku, no bo nie było tego internetu, tych wszystkich forów, yy, przez co Discordów i czego tam jeszcze, przez co jakby moim autorytetem była osoba, która była blisko mnie. Nie wiem, nawet moi koledzy w szkole i ta pani w szkole, oni coś wiedzieli. No, nie mogłem sobie w jednej chwili przez sztuczną inteligencję sprawdzić i wiedzieć lepiej niż mój potencjalny mentor. Więc z jednej strony cudowny świat informacyjny prowadzi dla układów nerwowych, które jeszcze nie są ukształtowane u młodych ludzi, do plagi depresji, ale depresji najbardziej to zaburzeń osobowości, które potem będą skutkować depresją. W tej chwili taki człowiek młody, on wobec tego całego informacyjnego natłoku, nawet ataku często, prawda, treści, które no było nie było, są marketingowe mu wtłaczane, on jest bezbronny.
Bo my też jesteśmy indolentni. My jako dorośli co my poradzimy? Prawda, że ktoś go hejtuje, bo próbował coś nagrać na sieci, a co sobie myślimy, hejtuje, no co? No jak do mnie Jasiu powiedział ty gnoju w szkole podstawowej, to jemu powiedziałem, że ma się zamknąć, prawda? Ewentualnie jeszcze go popchnąłem i już mi odpuścił. No nie działa to tak w świecie wirtualnym. Więc nasze rady są wobec młodych ludzi nieadekwatne, oni zostają samotni. Oni zostają samotni, zagubieni yy, i to też myśmy walczyli o wolność, prawda? Wolność to jest trudny dar. Bo ja miałem prosto, albo idziesz na studia, albo cię biorą do wojska. No w związku z tym no była krótka piłka, no musiałem się uczyć, bo specjalnie w wojsku nie chciałem być.
A teraz nieskończenie, nieskończona liczba możliwości.
Tak? I więcej.
Hmm.
I nawet nasze podejście do młodych. Bo kiedyś było tak, to bądź ty tym lekarzem, prawnikiem, nie wiem, kontynuuj tradycję rodzinną, mogłem się zbuntować, robić swoje, poddać się. Było łatwo, miałem jeden, zero jeden. A jak my teraz mówimy do młodych, znajdź siebie, wybierz, co ci będzie podobać, ja cię będę wspierał. Słuchajcie, to jest za przeproszeniem ciężka jazda pod górkę. No to kto znajdź siebie, poznaj siebie, no to jest czasami kwestia dziesięciu lat psychoterapii. To naprawdę osoba lat osiemnaście nie może siebie znać. Ona jeszcze, ona będzie próbować, będzie szukać, prawda? To ma plusy, to jest, wolność jest cudowna, ale jest bardzo trudna dla układu nerwowego, no bo przecież y, natłok wszystkiego naraz często sprowadza obojętność. No to jest tak jak wyobraźmy sobie, jesteśmy na sali koncertowej, prawda? No i gra jeden piękny solista na czymś, słuchamy go, ale zaraz wchodzi następny i gra na innym instrumencie tak samo pięknie. No jest dwóch, ale trochę wchodzą w dyskord, prawda? A nagle jakby weszło trzydziestu, to ja z takiej sali koncertowej chcę uciekać, bo ja nie wiem, kogo ja chcę słuchać. Każdy gra tak samo dobrze. I jakby ogrom tych możliwości, ta przestrzeń, bombardowanie tym negatywizmem, ja już nie wiem, kogo się spytać, komu ufać, utrata znaczenia relacji. Więcej, ci młodzi ludzie często nie mają czasu, no to jest TikTok, tak? To są pojedyncze wpisy. Już nawet forma do spotkania z twarzą w twarz przecież są dużo rzadsze. Jak my rozmawiamy, to mamy afekt, mamy ton głosu, mamy gestykulację, mamy często no, milion niewerbalnych czynników, który moduluje komunikat i pokazuje, co ja czuję, że mi na tobie zależy, czy można mi ufać. A jak ja rozmawiam, nie wiem, z Jasiem jeden, dwa, trzy, cztery poprzez komunikator, to ja mam literki. Przy dobrych wiatrach głos. Ale ja nie mam całego człowieka, ja się odcinam od tych wszystkich bodźców. Bo układ nasz nerwowy, on ewoluował od, od zwierzaków, prawda? On się uczył sczytywać te wszystkie bodźce. W komunikacji elektronicznej on jest tego pozbawiony. To jest tak jakby się zamknąć w takiej ciemni, nie widzieć świata i nic i tylko słyszeć jeden czy dwa zmysły. To działa depresyjnie. A to jest przez tą pandemię i myśmy sami nas i te nasze dzieci przecież zamknęli w czterech ścianach na dwa lata, prawda? To pozbawiło ich możliwości kształtowania i rozwoju tej niewerbalnej komunikacji. Stąd no, ta elektroniczna teraz wydaje się dla nich naturalna.
I stąd tak duży mamy problem z zaburzeniami osobowości i depresjami.
No ale tutaj powiedział pan, że wolność jest trudna, to nie dawać tym nastolatkom wolności? Takie znaki zapytania mi się pojawiły. Bo to, że ojciec mi kazał kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu pójść na prawo albo na medycynę, to, to też chyba nie był <laughs> najlepszy pomysł, prawda? Ale teraz może wybrać coś, co właśnie jego interesuje. Tylko może to jakoś nakierunkować, w jakiś sposób pomóc?
Nie, nawiązać relację.
Hmm.
Bo przewodnikiem wolności jest relacja. Jakkolwiek to zabrzmi kolokwialnie, często miłość, często zainteresowanie, bo bez tego ta wolność będzie traumą, bez tego jakby ja się w niej pogubię. Natomiast my, mając te swoje czterdzieści pięćdziesiąt lat, trochę już doświadczenia z tym światem mamy. I to nie jest tak, że ja wiem lepiej, bo świat się zmienił. Ale popatrz, ja mogę ci pokazać to, co ja znalazłem, że działa i mogę ci też pokazać to, co już nie działa. Ale nie dlatego, że ja wiem lepiej. To jest moje doświadczenie. No, to jest tak, jak idziemy z przewodnikiem w górach. On nie prawi moresów, prawda? My możemy mu zaufać, bo on te góry dobrze zna. A ten młody człowiek wchodząc w góry, przerażające dla niego, wcześniej nie, bo wcześniej myśmy nie byli, zgadzam się, to te totalitarne społeczeństwa to nie są przewodnicy w górach, tylko sierżanci od musztry, którzy każą nam iść jak wszyscy inni, bo jak pójdziemy inaczej, to do, pod ścianę, tak? Natomiast w tej chwili nie ma przewodników. I e, często nawet rodzice, bo w <laughs> psychologii to się nazywa parentyzacja, to jest rodzaj przemocy psychologicznej, ale często wymagają od tych młodych ludzi, żeby oni sami byli dla nich przewodnikiem w tym cyfrowym świecie. Byś mi wytłumaczył, co w tym chodzi.
Właśnie, role się zamieniły jakby. I czasami ten młody człowiek y, ma świadomość, że wie więcej niż rodzice.
No i co on może czuć? Kto go oswoi z tym światem? Kto go wprowadzi w tę górę?
Czyli y, podział obowiązków jednak. Bo oni nam mogą pomagać, bo to też jest ważne właśnie dla utrzymania relacji.
Relacja. Relacja.
Ja ci pokażę coś, a ty mi pomożesz dzisiaj wieczorem na przykład kupić telefon komórkowy, bo na tym się lepiej znasz.
Tylko tak.
Zaufanie też do swojego dziecka na przykład, czy nastolatka.
Mhm. Zaufanie i rozmowa o trudnych tematach. Bo my też pamiętajmy, bo to jest to, to tak zwany temat tabletki na wszystko. Nam się często wydaje, że jak on ma jakiś problem, no sami się zresztą do tego przyczyniamy, prawda? Nie możemy spać, to sobie bierzemy tabletkę nasenną. W związku z tym, synku, nie możesz spać, to sobie weź tabletkę. Smutno ci, to pewnie masz depresję, weź sobie tabletkę, prawda? No a on potem sobie przez internet już sam weźmie takie tabletki, że potem przez pół życia będzie na monarze siedział. W związku z tym nie chodźmy na skróty. Sami nie chodźmy, bo em, to nie tylko młodzież, ale wszystkie pokolenia w tej chwili, i to badania jednoznacznie wskazują, są przeciążone depresją. Przez tą kulturę opartą nie na relacji, a na wyniku, na, em, na efektywności. My Właściwie sami wpychamy się w taki wyścig szczurów. To też już jest truizm, prawda? Ale coraz bardziej widoczny w wynikach badań, bo w tym wyścigu szczurów nie ma miejsca na tę relacyjność, nie ma miejsca na interakcję z drugim człowiekiem, co z punktu widzenia psychiatry prowadzi po prostu do przeciążenia i zaniku neuronów, które mogłyby nas przed tą depresją bronić. My mamy ograniczone sieci wsparcia, bardziej się ścigamy ze sobą, albo nie wiem, oceniamy się, bo ja mam lepiej niż ty, prawda? Ehm, pocieszamy się tym, mamy narcystyczne, destrukcyjne mechanizmy adaptacji, które będą prowadzić do depresji, bo one po prostu nie działają. E, no, naprawdę to, że ja poniżę wszystkich kolegów obok, to nie znaczy, że ja się przez to poczuję lepiej, bo oni mi pięknie oddadzą, prawda? A nawet jeżeli mi nie oddadzą, prawda, bo jestem szefem i psychopatą, to depresja i tak mnie złapie, kiedy zostanę już sam. Więc ym, to jest temat rzeka. Jeżeli jakiekolwiek krótkie rady, no to nad tą uczciwością pracujmy sami do siebie i do innych. Mówmy o tym, pracujmy, bo smutne to, że nie wszyscy mają, prawda? I samotność, kolejny czynnik bardzo zwiększający ilość depresji.
Sprzyjający, tak.
No bo wiecie, na tej wsi jak były trzy domki, prawda, no to każdy siebie doskonale znał, a teraz jak mamy dwieście tysięcy ludzi w mieście, to nie znamy sąsiada z klatki obok przecież, tak? No to jest jeden z potężny czynnik wpływający to, że te nasze układy nerwowe są coraz bardziej przeciążone. No więc pracujmy nad tym, żeby mieć w życiu zdrowe relacje, być uczciwi ze sobą. My nie musimy być zawsze święci, my nie musimy być zawsze dobrzy, nie musimy być zawsze poskładani, my mamy prawo do trudności. Bo jak powiemy sami do siebie, podzielimy się, a mam zły dzień. A dlaczego, słuchaj, ktoś jest mną zainteresowany? No bo to się stało. To już ja nie muszę rozwiązania znaleźć. Ale sam fakt tego, że się podzieliłem, już sprawi, że moje neurony odetchną. Jest łatwiej, emocje się dzielą. To nie chodzi o to, żeby ktoś dał mi mądrą radę, ale o to, żeby mnie wysłuchał, nie? Więc słuchajmy. W ten sposób jesteśmy w stanie tę depresję wyprzedzić. To świat się, przepraszam, sto lat, prawa fizyki się nie zmieniły. No za przeproszeniem E jest dalej równe M C kwadrat, prawda? Ale my jako społeczeństwo zmieniliśmy się diametralnie.
No właśnie, dajmy sobie szansę, żeby się wygadać, żeby mieć relacje, żeby siebie słuchać nawzajem. I podobało mi się, że jednak na koniec naszej rozmowy okazało się, że można ją wyprzedzić, tę depresję. Że jest światełko w tunelu, panie doktorze.
E, dokładnie i, i róbmy to, bo to działa.
Bo <laughs> da się.
Da się.
Dziękuję Państwu za wysłuchanie naszej rozmowy. Jeśli Państwo macie jakieś pytania, zachęcam do pisania ich w komentarzu pod naszym filmem. Dziękuję bardzo. Naszym gościem w Sile Spokoju w Radiu Katowice był pan doktor Wojciech Sołtys, kierownik Centrum Zdrowia Psychicznego przy Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym numer cztery w Bytomiu. Dziękuję bardzo, panie doktorze, za wizytę.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.